Witam Was na naszych kolejnych zajęciach. Dzisiaj dalej będziemy kontynuować zadania tekstowe dotyczące równań. Zacznijmy sobie od zadania szóstego z Waszego podręcznika. Pani Ewa kupiła sobie bluzkę, sukienkę i żakiet. Razem zapłaciła pięćset trzydzieści dwa złote. Sukienka kosztowała o sześćdziesiąt siedem złotych więcej niż bluzka, a cena żakietu była trzy razy większa niż cena bluzki. Ile kosztowała bluzka, ile sukienka, a ile żakiet? Zauważcie, że tutaj nie znamy właściwie żadnej niewiadomej. Wiemy tylko, że za wszystkie zakupy zapłaciła pięćset trzydzieści dwa złote. Ale zauważmy, że sukienka kosztowała o sześćdziesiąt siedem złotych więcej niż bluzka. Żakiet był trzy razy, cena żakietu była trzy razy większa niż cena bluzki. Więc wszystko jakby, wszystkie niewiadome możemy uzależnić od ceny bluzki. Więc ja bym tu jako B, dlaczego jako B? No bo no cena bluzki B jako bluzka, tak? Bym tu jako B oznaczyła cena, cenę bluzki, cena bluzki. Oczywiście dopisujemy, że cena jest w złotówkach. W takim razie sukienka kosztowała o sześćdziesiąt siedem złotych więcej niż bluzka. Czyli cena sukienki to było B plus sześćdziesiąt siedem. To jest cena sukienki też w złotówkach, tak? A cena żakietu była trzy razy większa niż cena, cena bluzki, czyli trzy razy B to jest cena żakietu w złotówkach. Tu mogłam, no ja powiedziałam cena, mogłam powiedzieć koszt bluzki, tak? No tutaj akurat, no, no nie wiadomo, możemy sobie w różny sposób czasami nazywać. No i teraz tak, wiemy, że wszystkie zakupy, czyli razem zapłaciła pięćset trzydzieści dwa złote. Czyli razem, czyli jak dodam bluzkę, sukienkę i żakiet, czyli B, bluzka plus B plus sześćdziesiąt siedem, bo to jest sukienka, i plus żakiet, czyli trzy B równa się, bo razem zapłacę pięćset trzydzieści dwa złote. Tu nie piszemy jednostek, tak jak powiedziałam, dopiero na sam koniec. Możemy sobie już coś tutaj poupraszczać. B plus B plus trzy B to razem mamy pięć B plus sześćdziesiąt siedem równa się pięćset trzydzieści dwa. Odejmujemy obustronnie sześćdziesiąt siedem, po lewej zostanie mi pięć B, a po stronie prawej mamy pięćset trzydzieści dwa Odjąć sześćdziesiąt siedem, czyli mamy, możemy sobie to nawet, no nie wiem, czy tutaj w słupku, czy nie w słupku, jak kto woli, no, no spokojnie możemy to policzyć w pamięci. Jeżeli ktoś nie umie w pamięci, to jak najbardziej z boku możecie sobie obliczenia robić w słupku. To jest czterysta sześćdziesiąt pięć. No i teraz, żeby po, y, obliczyć samo B, to dzielimy przez pięć obustronnie. I moje B będzie się równało, tu już sobie z boku zapiszemy może obliczenia na dole, czterysta sześćdziesiąt pięć przez pięć, w czwórce nie wejdzie, w czterdzieści, w czterdzieści sześć piątki wejdą, wejdzie dziewięć piątek, mamy czterdzieści pięć, odejmujemy, mamy piętnaście i mamy trzy, trzy razy pięć jest piętnaście i pięknie, wyszło nam dziewięćdziesiąt trzy. I teraz już mogę dopisać złote, tak? To była cena bluzki. I teraz tak, żeby policzyć cenę sukienki, możemy tak, albo sobie tu dopisać to dziewięćdziesiąt trzy, jakby tak informacyjnie dla nas. I tutaj do każdego dopisywać oddzielnie y, sukienkę i żakiet, no albo pod spodem, no nie wiem jak wolimy, możemy pod spodem to już pod tymi obliczeniami zapisać cenę sukienki i żakietu. E, no to teraz liczymy B plus A. Miałam podstawić, skreślimy, no, zmażemy. Tutaj tak, dziewięćdziesiąt, coś mnie nie słucha długopis, dziewięćdziesiąt trzy plus sześćdziesiąt siedem to się równa sto sześćdziesiąt złotych. No i trzy razy dziewięćdziesiąt trzy to się równa trzy razy dziewięćdziesiąt to mamy dwieście siedemdziesiąt i trzy razy trzy jest dziewięć, czyli dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i tutaj możemy jeszcze, nawet jakbyśmy chcieli, wykonać sobie sprawdzenie. Jak wykonać sprawdzenie? Po prostu dodać wszystko do siebie. Możemy zrobić sprawdzenie dziewięćdziesiąt trzy plus sto sześćdziesiąt plus dwieście siedemdziesiąt dziewięć to się równa. To tu może dodamy sobie w słupku wszystko. sto sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt trzy. Dodajemy. dziewięć plus trzy mamy dwanaście, jeden dalej. dziesięć, szesnaście, czternaście plus dziewięć mamy dwadzieścia trzy. trzy zostaje, dwa idzie dalej. I tu mamy pięć, czyli mamy razem pięćset trzydzieści dwa. Zgadza się? Zgadza się. No i tutaj jeszcze należy napisać odpowiedź. Ja już tu mam tyle wszystkiego, że nie zmieszczę, ale piszemy sobie O D P. No i co tutaj napiszemy? Bluzka kosztowała dziewięćdziesiąt trzy złote, przecinek. I tutaj już sukienka kosztowała sto sześćdziesiąt złotych, a żakiet kosztował dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Mam nadzieję, że, że to jest jasne. Idziemy do zadania kolejnego. Zadanie siódme z Edkiem. Edek jest o dwa lata starszy od Ali. Razem mają cztery razy więcej lat niż ich najmłodszy braciszek, który skończył właśnie trzy latka. Ile lat ma Ala, a ile Edek? E, no to po kolei. Co tutaj wiemy? Najjedyną rzeczą, która nam się od razu, yy, od razu narzuca, to, że najmłodszy braciszek ma trzy lata. To możemy sobie napisać trzy lata, wiek najmłodszego brata. Tego typu no, zadania, generalnie zadania z treścią, trzeba je tak no, rozbierać na części pierwsze. Tak? To, co wiemy, to sobie wypisać. I teraz wiemy w pierwsze zdanie. Edek jest o dwa lata starszy od Ali. O dwa lata starsza od Ali. To ja bym sobie tutaj przyjęła niewiadomą, na przykład A jako wiek Ali. To w takim razie Edek ma, jest o dwa lata starszy, czyli ma A plus dwa, to jest wiek Edka. Bo zawsze, no my tutaj, słuchajcie, my tutaj mamy na razie równa, mamy równania, czyli musimy mieć tylko i wyłącznie jedną niewiadomą. Nie możemy sobie przyjąć, nie wiem, A jako wiek Ali, E jako wiek Edka. Tak będziemy robić dopiero, gdy będą układy równań, ale w tym momencie, w tym momencie musimy mieć tylko jedną niewiadomą, więc zawsze wszystko musimy jakby uzależnić od tej jednej niewiadomej. Dobra, teraz tak. Razem mają, ile razem mają? Ala z Edkiem razem mają A plus A plus dwa. Wiek Ali i Edka razem, tak?
To wiemy, że oni mają razem. Możemy sobie to nawet uprościć, że to jest dwa a plus dwa, tak? Bo to z tym dodaliśmy. Teraz razem mają. Mają. Słowo mają to jest dla nas trochę jak równa się. Czyli ich wiek razem to cztery razy więcej lat niż ich najmłodszy braciszek. Czyli cztery razy trzy, bo cztery razy wiek najmłodszego braciszka. Czyli oni razem, ten ich wiek razem, to jest cztery razy więcej niż wiek młodszego braciszka. Jak wy, jak wy teraz tak patrzycie razem ze mną, to się często wydaje, no to ułożenie równania bardzo proste, ale wbrew pozorom, jak potem sami macie ułożyć, no to już czasami tak, tak łatwo nie jest. dwa a plus dwa równa się dwanaście. Odejmujemy dwa od obu stron, bo chcemy się tej dwójki pozbyć, czyli dwa a równa się dziesięć. No i teraz, żeby się pozbyć dwójki, to dzielimy przez dwa. Dlaczego? Bo tu jest razy, tak? Czyli a równa się pięć. No i teraz wiemy, że Ala ma pięć lat, a w takim razie Edek ma siedem lat, no bo to jest a plus dwa. Tutaj już nie będę oddzielnych obliczeń robiła, no bo to uważam, że no aż za proste, tak? W sensie, no za proste dodać pięć plus dwa. Odpowiedź. Ala ma pięć lat, a Edek siedem. I czy to się zgadza? No Edek jest dwa lata starszy, jest, pasuje. Czy razem, jak dodam pięć plus siedem, to mam dwanaście. I czy to jest cztery razy więcej niż wiek najmłodszego brata? No jest, bo pięć plus siedem to jest dwanaście, a to jest cztery razy więcej niż trzy, czyli się zgadza. Tu możemy też zawsze, jak, jak już macie policzone, to jeszcze raz takie sprawdzenie po prostu już z liczbami zrobić, nie? Nawet jak nie piszecie sprawdzenia jakby fizycznie, to możecie sobie też to w pamięci zrobić. I jeszcze zadanie ósme, które chciałabym na koniec z Wami dzisiaj zrobić. Pierwsze. Suma trzech kolejnych liczb naturalnych wynosi sto jedenaście. Jakie to liczby? No i teraz tak. Ja no nie mogę sobie wybrać konkretnych liczb, tak? W sensie, znaczy nie mogę, no o, tutaj trzeba obliczyć oczywiście, tak? Ale e, no nie mogę zgadywać. To jak mam oznaczyć te trzy kolejne liczby naturalne? Pierwszą po prostu oznaczmy n. Mogę napisać pewna liczba Naturalna. To teraz jaka będzie kolejna liczba naturalna? Jeżeli mam na przykład liczbę naturalną, no to mam, nie wiem, jeden, dwa, trzy, cztery. Ja Wam kiedyś mówiłam, że liczby naturalne zmieniają się co ile? Co? Tak skaczemy sobie o jeden. No to skoro mam pewną liczbę naturalną n, to następna to będzie n plus jeden. Tu możemy sobie napisać kolejna liczba naturalna, tak? To w takim razie jeszcze następna to byłoby n plus jeden i jeszcze plus jeden, no bo do tej muszę dodać jeden, a to jest po prostu n plus dwa. No i tu możemy sobie napisać trzecia liczba naturalna. No i wiem, że suma wynosi sto jedenaście, czyli pierwsza liczba plus druga liczba, oj, plus jeden i plus trzecia liczba to razem sto jedenaście. No to tu możemy sobie uprościć i mam tak, trzy n plus trzy równa się sto jedenaście. Odejmujemy obustronnie trzy, czyli mamy trzy n równa się sto osiem. No i dzielimy przez trzy i n będzie się równało. No sto osiem przez trzy to będzie mieli co? dziewięćdziesiąt przez trzy mamy trzydzieści. Możemy to nawet z boku policzyć. No ja to, ja to już widzę, ale oj. Ja to widzę, ale wiem, że niektórzy z Was mają z tym problemy. No to w dziesiątce wejdą trzy trójki. trzy razy trzy jest dziewięć. Odejmujemy, mamy jeden. Spada nam osiem. No i w osiemnastce wejdzie sześć trójek, tak? Czyli mamy trzydzieści sześć. No i w takim razie, skoro ta liczba to jest trzydzieści sześć, to tu mamy trzydzieści siedem, no i tu mamy trzydzieści osiem. Odpowiedź. Te liczby to trzydzieści sześć, trzydzieści siedem i trzydzieści osiem. Lecimy dalej do przykładu B. Teraz tak, suma trzech kolejnych liczb parzystych. No to oj, no to y, powiedzmy, że teraz tak, niech n to będzie liczba parzysta.
To kolejna liczba parzysta to niestety, znaczy niestety, no to nie będzie n plus jeden, tylko to będzie n plus dwa. Jeżeli mamy liczbę parzystą, no to następna obok niej to jest nieparzysta. No to żeby była jeszcze następna, to musimy zrobić n plus dwa. I w takim razie kolejna to nie będzie n plus trzy, czyli n plus, oj, cztery, tak? Tu możemy sobie napisać kolejna liczba parzysta. No i wiemy, że suma ich wynosi sto sześćdziesiąt dwa, czyli mam n plus n plus dwa plus n plus cztery. Czyli mam raz, dwa, trzy n plus sześć równa się sto sześćdziesiąt dwa. No to może troszeczkę tempa przyspieszyłam, ale też no, przy, przy obliczeniach no to też nie będę przesadzać z aż tak powolnym tempem. Obustronnie odejmujemy sześć, czyli mam trzy n równa się sto pięćdziesiąt sześć. Dzielimy obustronnie przez trzy, czyli n to się równa pięćdziesiąt dwa. Tak? Czyli mam liczbę pięćdziesiąt dwa. W takim razie kolejna to byłoby pięćdziesiąt cztery i ostatnia to byłoby pięćdziesiąt sześć. Tak? I możemy sobie sprawdzić, czy ich suma wynosi sto sześćdziesiąt dwa. Tu mam sto pięćdziesiąt, jak dodam pięćdziesiątki, sto sześćdziesiąt, jak dodam sześć plus cztery, no i sto sześćdziesiąt dwa, czyli pasuje odpowiedź. Te liczby to pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt sześć. Ok. I jeszcze został nam przykład C. Przykład C. Zaczniemy sobie. Ja chciałabym, żebyście dokończyli, dokończyli sami w domu, bo jak już zapiszemy, chociaż no może zrobimy wspólnie, czy, czy zrobimy to już na następnych zajęciach, tak myślę. A dobra, zróbmy jeszcze szybciutko wspólnie. Czy istnieją cztery kolejne liczby naturalne, których suma jest równa sto dwadzieścia? No to znowu oznaczamy sobie n jako liczbę naturalną.
No i teraz tak, kolejna to byłoby znowu n plus jeden, tak jak już mówiliśmy, później n plus dwa i następna n plus trzy. No i suma tych liczb ma być równa sto dwadzieścia. No to n plus n plus jeden plus n plus dwa plus n plus trzy równa się sto dwadzieścia. Tutaj porządkujemy, mamy cztery n plus sześć równa się sto dwadzieścia. Odejmujemy od obu stron sześć i mamy cztery n równa się sto czternaście. I teraz muszę obustronnie podzielić przez cztery. No to dzielimy sto czternaście przez cztery. W jedenastce wejdą dwie czwórki, dwa razy cztery mamy osiem, reszta trzy, spada nam czwórka. osiem razy cztery jest trzydzieści dwa i tu nam zostało dwa reszty, czyli robimy przecinek, spada nam zero i mamy pięć. I wyszło nam, że n równa się dwadzieścia osiem i pół. No to okej, istnieją takie kolejne liczby, ale to było pytanie, czy istnieją cztery kolejne liczby naturalne. Czy to tutaj, czy to jest liczba naturalna? No to nie jest liczba naturalna, czyli tutaj odpowiedź jest nie istnieją. Istniałyby, ale no liczby tutaj yy, rzeczywiste, tak? A nie liczby naturalne. To zobaczcie, niby zadanie z kaktusem, a tak naprawdę, znaczy tak, samo obliczenie nie, ewentualnie no wniosek trudniejszy, bo jak zobaczylibyście dwadzieścia osiem i pół, no to co z tym fantem zrobić, że tak powiem, tak? No dobra, na dzisiaj to tyle i do usłyszenia jutro.